24 pytania. Rozmowa poranka.
I w Polskim Radiu 24 kolejna polityczna rozmowa. Państwa i moim gościem jest pan Andrzej Szejna, wiceprzewodniczący Lewicy. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry pani, dzień dobry pani.
I mecenas również, co jest bardzo ważne w naszej rozmowie, bo zaczniemy od wyroku, który zapadł, orzeczenia TSUE. Panie pośle, czy pana zdaniem prawo międzynarodowe jest jeszcze potrzebne?
No, prawo międzynarodowe jest potrzebne w wielu płaszczyznach. Te umowy międzynarodowe, które znamy z początków rozwoju prawa międzynarodowego, szczególnie prawa międzynarodowego publicznego, ale też i prywatnego, regulowały wiele kwestii. Natomiast dziś mamy też pewną nową formułę tworzenia, nazwijmy to, prawa międzynarodowego w ramach organizacji międzynarodowych. I taką organizacją międzynarodową jest Unia Europejska, więc to, w jaki sposób jest tworzone prawo europejskie, odbiega nieco od tych wszystkich reguł, które znamy, ponieważ nie są to <clears throat> tylko i wyłącznie traktaty, ale są to inne źródła prawa, jak rozporządzenia, dyrektywy, które są przyjmowane w różnych procedurach ustawodawczych zgodnie z zasadą przekazania części suwerenności przez państwa członkowskie. I to jest zasada podstawowa i dlatego też tego prawa, które wspólnie uchwalamy w Unii Europejskiej, powinniśmy przestrzegać.
Dlatego zapytałam o to, ponieważ wczorajsze orzeczenie wywołało falę krytyki, również krytyki w Polsce. Między innymi pani profesor Anna Łabno powiedziała z Uniwersytetu Śląskiego, powiedziała, że jest to złamanie, dochodzi do złamania i pogwałcenia traktatów. W podobnym tonie wypowiadał się pan mecenas, czyli kolega po fachu, mówiąc kolokwialnie, czyli mecenas Robert Smoktunowicz, ale także inni prawnicy, którzy mówią, że doszło do jawnego pogwałcenia traktatów, że mamy do czynienia z prawem nowo tworzonym, właściwie nie prawem, tylko właśnie, tak jak pan poseł powiedział, i próbą ograniczenia, wręcz zabierania suwerenności.
<clears throat> Ja śledzę wiele wypowiedzi pana mecenasa Smoktunowicza, które według mnie odbiegają od tego, co ja uważam, jak ja interpretuję i sposób wykładni i w jaki sposób to prawo w Unii Europejskiej jest przyjmowane. Ja tylko przypomnę, przez kilka lat byłem wiceprzewodniczącym Komisji Stanowienia Prawa Parlamentu Europejskiego. Pan mecenas być może tej wiedzy, jaką ja nie posiada, choć bardzo go cenię. A przechodząc do meritum, pani redaktor, szanowni państwo, no przecież to orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej zresztą wydane na wniosek Polski i Węgier, znajduje swoje naprawdę <clears throat> mocne umocowanie, tak samo jak rozporządzenie tak zwane o warunkowości, czyli nazywane potocznie pieniądze za praworządność, w artykule 322 ust. 1 litera A Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej i w żaden sposób nie jest sprzeczny z artykułem 7 Traktatu o Unii Europejskiej.
Ale jak można, panie pośle, wiązać pieniądze z praworządnością?
Dlaczego? Dlatego, że istotą...
Tego nigdzie nie ma, nie ma żadnych takich zapisów, a TSUE oddalił skargę wniesioną przez Polskę i Węgry, a właściwie przez Polskę popieraną przez Węgry.
No nie, że można.
Czy pana zdaniem nie mamy do czynienia...
No i słusznie oddalił.
A na przykład inni prawnicy uważają, że niesłusznie, bo jest to pogwałcenie traktatów. Czy pana zdaniem nie mamy do czynienia?
Nieliczni, nieliczni.
Panie pośle, ja nie mówię, że nieliczni, ponieważ sporo głosów wczoraj na ten temat mogli radiosłuchacze również Polskiego Radia 24 usłyszeć. Czy pana zdaniem nie mamy do czynienia z ograniczaniem bądź...
Proszę chwilę poczekać.
Czasem się, proszę państwa, zdarzają takie przypadki, ale już poseł wrócił, już jest z nami z powrotem. Pan wiceprzewodniczący Szejna jest z powrotem.
Tak, już jestem z powrotem.
Panie pośle, czy pana zdaniem nie mamy do czynienia z bardzo niebezpiecznym procederem, mianowicie budowania superpaństwa europejskiego z rolą Niemiec jako hegemona i zabieranie nam suwerenności? Czy w tej chwili nie ma takiego niebezpieczeństwa?
No nie. No nie, no ja cały czas staram się wytłumaczyć, że sytuacja jest zupełnie odwrotna. To Prawo i Sprawiedliwość oraz Trybunał Konstytucyjny pani Julii Przyłębskiej, który również obradował wczoraj w sprawie tego rozporządzenia pieniądze za praworządność, doprowadza do sytuacji, w której łamane jest przez rząd Prawa i Sprawiedliwości prawo europejskie, na które się zgodziliśmy. Mówię o traktatach, mówię o rozporządzeniach. Przecież przy rozporządzeniu, i chcę, żeby to w tym programie wybrzmiało, pieniądze za praworządność przy jego uchwaleniu uczestniczył polski rząd, polski premier. On się pod tym podpisał, więc ja naprawdę nie rozumiem dzisiaj dyskusji na ten temat i jakiejś akcji ze strony Zbigniewa Ziobro. Polska zgodziła się na to rozporządzenie bardzo mądrze, ponieważ chodzi o to, i teraz przejdę na trochę prostszy język, żeby pieniędzy nie rozkradano. To rozporządzenie mówi tak, jeżeli istnieje podejrzenie, a potem pewność, że zarządzanie finansami Unii Europejskiej w konkretnym kraju jest niewłaściwe i grozi niepowetowana szkoda, i chodzi tu o wykonanie budżetu Unii, chodzi o kontrolę budżetu Unii Europejskiej, to mogą zostać na wniosek Komisji i jej decyzją podjęte kroki, aby te interesy chronić. Czyli krótko mówiąc, jakby w Polsce pan Zbigniew Ziobro, a z Funduszem Sprawiedliwości mieliśmy już sytuację, że NIK skontrolował, że był wydatkowany nieprawidłowo na złe cele, chciałby wydatki unijne, to te pieniądze mogą zostać zawieszone. I pani pyta ich wypłata. I pani pyta o to, czy można powiązać z praworządnością. Tu chodzi o bezpośredni skutek i wpływ na zarządzanie finansami. Jaki ma skutek na przykład reforma wymiaru sprawiedliwości? No taki, że jeżeli w Polsce orzekają sędziowie, którzy zdaniem czy to Komisji, czy to Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czy Europejskiego Trybunału Praw Człowieka są sędziami, którzy nie zostali właściwie powołani i nie są sędziami, którzy zostali powołani na mocy ustawy, tak orzekły te trybunały wielokrotnie, to znaczy, że na przykład tacy sędziowie mogą orzekać również w sprawach poszczególnych osób, w sprawach wydatkowania środków, a najważniejsze jest to, żeby środki unijne trafiały do beneficjentów, przedsiębiorców, rolników, żeby trafiały do każdej uprawnionej tego osoby, a nie do aparatczyków na przykład partyjnych według widzimisię konkretnego kolejnego rządu. Dlatego Trybunał orzekł bardzo, można powiedzieć, konkretnie, skutecznie i orzekł, wydając bardzo jasne uzasadnienie, że tu został zastosowany artykuł 322.
Panie
Zarządzanie finansami Unii Europejskiej.
pośle, jeżeli chodzi o Unię Europejską, to widzimy również zakusy na podważenie roli Trybunału Konstytucyjnego. Ja przypomnę, idąc pana nazewnictwem, Trybunał Konstytucyjny Andrzeja Rzeplińskiego, Trybunał Konstytucyjny Jerzego Stępnia, również orzekał w różnych sprawach, że prawo stanowi polskie prawo, czy też prawo narodowe, bo chodziło dokładnie o prawo narodowe, stanowi Trybunał Konstytucyjny. Więc zakusy unijne są coraz większe i tutaj chcę postawić kropkę, jeżeli chodzi o ten temat, dlatego że przypomnijmy niewłaściwie powołanie przez w końcówce rządów PO-PSL sędziów do Trybunału Konstytucyjnego. Wtedy też była ogromna awantura związana z tym, jak sobie pan poseł przypomina, że te osoby zostały niezgodnie z prawem powołane do Trybunału Konstytucyjnego.
No tak, ale Trybunał Konstytucyjny nie ma uprawnienia do stanowienia prawa. W Polsce prawo stanowi Sejm, Senat, jest inicjatywa ustawodawcza, czy rządu, czy posłów, czy prezydenta.
Ale Trybunał Konstytucyjny jest najwyższym, ale Trybunał Konstytucyjny jest najwyższą instytucją, jeżeli chodzi o stanowienie prawa narodowego.
No tak, i są tam delegalni sędziowie z winy PiS.
Tak samo jeżeli chodzi o Trybunał Konstytucyjny, przypomnijmy, kiedy został powołany Trybunał Konstytucyjny i jaką rolę na przykład odgrywał generał Jaruzelski, a jaką rolę odgrywali politycy lewicy w Trybunale Konstytucyjnym. Panie pośle, to nie chodzi o to, żeby się...
No jaką? Jaką? Bo może pan mi bo ja nie przypominam sobie, żeby jakikolwiek polityk lewicy odgrywał złą rolę w Trybunale Konstytucyjnym, a generał Jaruzelski nie należał nigdy do nowej lewicy, więc nie wiem, dlaczego pani <laughs> nawiązuje takie jakieś
Ale proszę, Ale proszę sobie... No to już proszę sięgnąć, to proszę sobie sięgnąć. Wywodzi się pan, lewica się utożsamia.
w ogóle historii.
Ja przepraszam, ja przypomnę ostatnie zdjęcie Bolesława Bieruta, którą działacze lewicy zawiesili u siebie na Ale to przecież, ale panie pośle, to przecież, panie pośle, ale to państwa, ale oczywiście przecież to państwa działacze zawiesili na profilu.
A może jeszcze Władysława Łokietka na przykład, no pani redaktor. No. Rozumiem, że mamy poczucie humoru z rana bardzo takie wyostrzone. Co pani chce tutaj sugerować, że ja mam coś wspólnego z Bierutem, no to naprawdę, to ja powiem, to może Jarosław Kaczyński pani powie, ma związek z zabójstwem Narutowicza, bo to też prawica, tak?
Ale to dlaczego zawiesiliście? To panie pośle, to dlaczego... Dobrze, ale proszę powiedzieć, panie pośle, to proszę powiedzieć, dlaczego zawiesiliście zdjęcie Bieruta w dniu jego urodzin na swoim profilu? Dlaczego?
Ja nic o tym nie wiem, więc ja nie wieszałem żadnego zdjęcia.
No ale zawisło.
Natomiast rzeczywiście przyznaję, że kiedy generał prezydent Jaruzelski przebywał w Busku Zdrój, tuż przed śmiercią odwiedziłem go.
Panie pośle,
Tak, to przyznaję się do tego grzechu, odwiedziłem chorego byłego prezydenta.
panie pośle, wyślę panu panie pośle, wyślę panu na Twitter.
Pierwszy raz w życiu go poznałem.
Panie pośle, wyślę na Twitterze zdjęcie Bieruta zawieszone na profilu Lewicy i będzie pan, myślę, równie ubawiony co teraz.
Bardzo proszę. No ale wie pani, że Bierut został zamordowany przez Rosjan, także to też może być bohater prawicy.
No, agent NKWD, bo wie pan, agent NKWD, bym powiedziała, agent sowiecki, jakim był Bolesław Bierut, który wprowadził gwałtem ustrój komunistyczny.
No ale to Sowieci go zamordowali, no przypominam to.
No ale to jest, wie pan co, rewolucja pożera własne dzieci. Jest takie powiedzenie. Kolejny temat,
No mam taką nadzieję, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, że się sprawdzi.
kolejny temat, panie pośle, kolejny temat, bardzo ważny, króciutko.
Tak, słucham.
Już komentarz do najnowszych sondaży. Czy zamierzacie się państwo połączyć z kolegami, którzy wyszli, Lewica pod progiem? Kilka dni temu kolejny sondaż i dla WP i dla CBOS-u tak samo zły dla Lewicy. Lewica w jednym sondażu tuż nad progiem, w drugim pod progiem. Czy zamierzacie się państwo połączyć z kolegami, którzy wyszli z Lewicy, ponieważ rozłam nie służy, jak widać?
Pani, sondaże sondażami oczywiście. My traktujemy je jak najbardziej poważnie, bo chcielibyśmy mieć ten wynik co najmniej, który osiągnęliśmy w wyborach parlamentarnych, czyli to było blisko 13%. No ja też przypominam, że przed wyborami parlamentarnymi też ciągle sondaże straszyły, że mamy 5%, 6%, 4%, wyszło 13%. Mamy bardzo już ukształtowany program wyborczy. Doszło wreszcie do ostatecznego połączenia Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Wiosny w Nową Lewicę. Mamy dwóch współliderów, mamy władzę.
A koledzy, którzy odeszli, połączycie się z nimi, czy nie? I koleżanki? Połączycie się z nimi na nowo, czy nie?
No ale wie pani, kilka osób na 20 tysięcy odeszło i pani mnie pyta, czy mi spędza sen z powiek kilka osób, które one odeszły, a nikt ich nie wyrzucał.
Nie, pytam się, czy się połączycie.
Ale ja Ale ja w ogóle tu się nie zastanawiam, mówiąc szczerze. I my robimy swoje. Jest nas kilkadziesiąt osób w klubie, jest nas kilkadziesiąt tysięcy w Polsce. Ja będę się zastanawiał, czy z kim się będę łączył, czy nie. To też oni wyszli, mogą przyjść, zapukać, powiedzieć dzień dobry, zrobiliśmy głupstwo, wyszliśmy z nowej lewicy, formacji, która się utworzyła z połączenia, z jedności, w imię właśnie solidarności i pracy na rzecz Polek i Polaków, to wtedy rozważymy, czy chcemy ich znowu mieć w swoim gronie, czy nie, a nie będę się do nich dobijał teraz, no bo absurd byłby.
I będziemy to obserwować, panie pośle.
<laughs>
Panie pośle, <laughs> będziemy to obserwować na pewno, ponieważ Polacy bardzo chętnie obserwują życie polityków, jak pan wie. Państwa i moim gościem był pan poseł Andrzej Szejna, wiceprzewodniczący Lewicy.
No. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za rozmowę, panie pośle.